Nie kłóćcie się. Lepiej żyć w zgodzie. Wtedy Bóg będzie w waszych sercach. Co ci się stało? Wypiłaś cały zapas whisky Maxima? Dlaczego tak się ubrałaś, Ewo? Siostro Ewo, jestem nowicjuszką w klasztorze Santa Rosa. To niemożliwe. Dlaczego? Nie masz przygotowania. Musisz się dużo nauczyć, nie wystarczy włożyć chabi. To cóż, niezbadane są ścieżki pan. Bóg nie może się aż tak mylić. Więcej szacunku. Komu ukradłaś hali? Pewnie służył się na sznurku. Jak Esperanza udawała zakonnicę, uwierzyliście jej wszyscy. Moja decyzja nie trwała 10 minut. Zobacz, co zrobiłaś. Ona mnie denerwuje. Może Bóg nie miał o tobie zbyt dobrego zdania. I co, teraz jesteś siostrą Ewą? Nie rozumiem. Musiałam zmienić osobowość. Gratuluję. Dlaczego ona tak się ubrała? Ona ma imię znasz mnie. Teraz to nowicjuszka. Wszyscy zwariowaliście. Idę stąd mam dość. Ale wielki brzuch. Uspokój się, już sobie idą. A Juana? Zostaje, pomaga nam. Bez przerwy pyta mnie, jak się czuje. Opiekuję się Tobą. Nie potrzebuję nikogo do opieki. Supermenka, która wszystko robi sama. Nabijasz się ze mnie? Żartowałem. Brakuje tylko tego, żebyś mówił do mnie okrąglaku albo grupciu. Jesteś nieznośna. Mam zły humor. Nie jesteś gruba, wyglądasz pięknie. Robię się coraz większa. Jesteś piękniejsza niż kiedykolwiek. Pamiętam, żebym poczuła się lepiej. Mówię prawdę. Kocham cię. Jutro o 10 jest joga dla ciężarnych. Musisz ze mną pójść. Nie mogę, mam spotkania w dzielnicy. Jutro o 10 idziesz ze mną. Kochanie, jestem zajęty, nic nie poradzę. Spotkanie w dzielnicy jest ważniejsze niż yoga dla twoich dzieci. Nic nie jest ważniejsze niż moje dzieci, ale nie mogę odwołać umówionego spotkania. Masz bardzo napięty kalendarz. Nie możesz odwołać spotkania, żeby pójść ze mną na jogę. Co ci jest? Nie manipuluj mną. Przez ciebie źle się czuję i chce mi się krzyczeć. Patrz, jak mnie denerwujesz, jutro idziesz ze mną, uprzedziłam cię. Mówiłaś o zajęciach jogi dla ciężarnych kobiet, nie powiedziałaś kiedy, o której, ani że mam iść z tobą. Powiedziałam ci, nie kłam. Możesz zmienić godzinę? Mam rządzić czasem innych? To zajęcia grupowe. Ja też nie mogę przesuwać spotkań. Widocznie twoje dzieci nie są dla ciebie ważne. Co ty pleciesz? Dzieci są dla mnie najważniejsze, ale to skomplikowane. Myślisz, że mi łatwo chodzić z tym wielkim brzuchem? Z jakim brzuchem? Z tym. Jeszcze nic nie widać. To prawda, nawet brzucha nie mam. Co się dzieje? Myślałem, że też zgasisz światło. O czym myślisz? Martwię się. Czym? Ferrarianą. Hilda Maksimo i kot są bezdomni. Jest lato, upał. Ja tu umieram. Chcę poważnie porozmawiać, nie rób tego. Rozpraszasz mnie. Gorąco mi. Boję się, że będą głodni albo zmarzną. Poradzą sobie, są inteligentni. Hilda nie, ale pozostali tak. Mówisz o nich, jakby to były siedmioletnie dzieci. To dorośli ludzie, masz rację. Chciałam przecież spokoju i ciszy. Zaczekaj, przesunę to. Kochanie, nie mogę spać. Zaśpiewaj mi. Kantamy. Nie to. Co mam zaśpiewać? Ale fałszuję. Jestem zmęczony. Idziesz ze mną jutro na zajęcia jogi? Idę już ci mówiłem. Ale jeśli nie możesz, to trudno. Powiedziałeś, że masz spotkania. Czuję się winna. Masz większe poczucie winy niż ja. Czujesz się winna wobec całego świata. Pójdziesz? Jasne. Kocham cię całym sercem. Ja ciebie też. Rozciągamy kręgosłup przechylamy się na bok. Wyciągamy ramiona, patrzymy na siebie. W drugą stronę. Trzymasz mi ramię, źle to robisz. Nie denerwuj się. Jakieś pytania? Oddychaj. Inaczej umrę. O, głowa. Uważaj, w drugą stronę. Przepraszam. Zaraziłeś dziecko. Nie możesz zakryć ust, jestem mokra. Przepraszam. Dbają na. Ramiona. Byłem przy paru porodach i nie robiliśmy tego. W Amazonii. A co za różnica? Kolosalna. Dzieci urodziły się zdrowe. Nie denerwujmy. Zachowujemy ciszę, szanujemy innych. To żart? Przepraszam, zapomniałem wyłączyć. Już jest cicho. Jestem tak zdenerwowana, że zaraz urodzę. Masz ciężką głowę. Urodziłem się taki, co mam zrobić? Zatrzymujemy powietrze. Nie tak, to zła pozycja. Noszę dwoje dzieci, możesz delikatniej, wszyscy na nas patrzą. Spokojnie, to ćwiczenie wykonuje się po piątym miesiącu. Jesteśmy dopiero w drugim. Jestem przewidująca. Żarty sobie stroisz? Dzwonił już czwarty raz. Znowu pana, wyłącz. Może coś się stało. Mamusie potrzebują spokoju do wykonywania ćwiczeń. Rozumiesz, Tatusiu? To bliźniaki. Tym bardziej. Dzieci są najważniejsze. Wszystkie inne sprawy zostawiamy na zewnątrz. Ale może jest problem, który muszę rozwiązać teraz. Nie poznajecie, Przenosisz mi wstyd. Możemy wrócić do ćwiczeń? Co mówisz? Rozśmieszasz mnie. Nie traktujesz mnie poważnie. Skoncentruj się. Koncentruję się na przyszłości swoich dzieci. Wyjaśnijcie to sobie na zewnątrz, ta grupa wymaga harmonii, rozpraszacie inni. Zdekoncentrowałeś mnie i dzieci. Nie możemy ćwiczyć z takim ojcem. Nie zachowuj się jak inżynier, który musi naprawić most. Na dodatek wyśmiewa się z nas Proszę o spokój Przepraszam, kopnęłam twoją poduszkę Miłych zajęć, masz cudownego męża Jesteś zła? Zawiesz Oczywiście, że jestem zła, powinieneś być teraz ze mną Jestem, ale miałem 10 telefonów Czuję, że nie angażujesz się w to Przecież byłem na zajęciach jogi, nauczyłem się mantry przed tobą Nie nabijaj się ze mnie Masz listę jak prezydent. 40 rzeczy do zrobienia, a ja na szarym końcu. Jesteś dla mnie najważniejsza. Rozumiem Twoją nadwrażliwość, ale mam 10 nieodebranych telefonów odkładnie. To musi być coś ważnego. Skoro telefony od Juany są takie ważne, odbierz, zapomnij o nas. Ty i dzieci jesteście zawsze na pierwszym miejscu. Nie sądzę. Robię to dla dobra dzieci. Może coś się stało w naszym domu. Zrozummy. Nie chcę. Daj mi spokój, idę na spacer. Dokąd? Będziemy uprawiać pierścin. W jakim kierunku? Poszukam jakiejś budki, jestem głodna. Okryj się. Wyjdziemy z tego. Nie możemy martwić Esperance. Właśnie miałem to powiedzieć, nic jej nie mówię. Milczę jak grób. Zadzwonię do niej i już powinna tu być. Dziwne. Jak się czujesz, kochanie? Dobrze. O co chodziło z Zginął rachunek za gaz. Problem rozwiązany. Odetnął nam gaz? Nie. Masz lepszy głos. Jesteś tam? Tak, nikt mnie nie porwał. Nie rób sobie z tego żartów. Próbuję wprowadzić trochę humoru. Przepraszam za dzisiaj. Byłam zdenerwowana. To ja przepraszam, powinienem wyłączyć komórkę. Źle zareagowaliśmy. Gdzie jesteś? Zaraz będę. Przyjadę po ciebie. Po co? Chcecie zobaczyć. To tylko dwie ulice dalej. Pospiesz się. Jestem w ciąży. Włóż rolki. Kocham cię pięknie. Ja ciebie bardziej, księżniczko. Łączy was tak piękna miłość, że nic złego nie może się stać. Oby tak było. Mam akt własności mieszkania, ale nie wiem o jakim dziedziczeniu mowa. Zadzwoń do mnie, jak się czegoś dowiesz. Kto to był? Kto to był? Marcos z dzielnicy. Wszystko w porządku? Tak. Wiesz o czym pomyślałam? Zrezygnujmy z zajęć jogi. Życzenia są proste, możemy wykonywać je tutaj. Przynajmniej nie będziemy się kłócić. Dobry pomysł. Słuchasz mnie? Tak. Na co patrzysz? A na co powinienem? Jesteś dziwny, coś przede mną ukrywasz, a co miałbym ukrywać? Jeśli to robisz, zabijecie. Powinniśmy kupić te dmuchane piłki, bo nie będę umiała ćwiczyć na piłce. Kto to? Chwileczkę. Dlaczego nie zwracasz na mnie uwagi? To z banku. Bank jest ważniejszy ode mnie? Rozmawiamy o ważnej sprawie. Chcesz, żebym porozmawiała z bankiem? Powiedz mi o co chodzi. Dobrze. Nie chciałem ci mówić, żebyś się nie martwiła. Mamy kłopoty. Jesteśmy na skraju bankructwa. Nasze mieszkanie prawdopodobnie zostanie wystawione na licytację. Rozmawiałem o tym z bankiem. Chcę, żeby wszystko było dobrze dla nas, dla naszych dzieci, dla ciebie.